Ja za dziesięć lat to będę sławnym astronautą, poprowadzę misję na Marsa. Czuję to w sercu.
Nie wiem, kim będę za dziesięć lat. Mam nadzieję, że skończę już te studia i będę miała wygodną pracę.
Moim marzeniem jest zostać stomatologiem, ale zobaczymy, jak się wszystko ułoży, ale to jest moim marzeniem, więc mam nadzieję, że się uda.
Szanowni Państwo, serdecznie wszystkich.
Ognisko A G H.
Będę nalewała zupę na studniówkach, a oprócz tego chciałabym zostać aktorką. A co będzie, zobaczymy.
Na chwilę obecną myślę tylko o studniówce, ale planuję studia prawnicze. Zobaczymy, czy się uda. Bardzo bym tego chciała.
Nie wiem. Mam zamiar iść <clears throat> na studia i to wszystko. Na A G H w Krakowie albo Politechnikę Śląską.
I myślę jeszcze raz, słuchajcie, wielkie brawa, szesnaście par, polonez pokazowy, który już taką naszą szkolną tradycją. Tutaj widzę, padają sobie w ramiona nasi tancerze. No myślę, ile kosztowało ich to emocji, wiedzą tylko oni.
Humanista ze mnie taki jak nie powiem. Na dzień dzisiejszy nie wiem, co będę robił w przyszłości. Mam nadzieję, że dostanę się na studia związane z obroną narodową.
Na pewno się zastanawiamy jeszcze, jak studia skończymy. No, ja na pewno pójdę na e, Politechnikę Gliwicką. A co dalej?
A ja w kierunkach medycznych raczej, no, ale nie wiem dokładnie jeszcze co.
Chciałabym dużo podróżować, na pewno. Skończyć dobre studia i mieć dobrą pracę. Co z tego wyjdzie, zobaczymy.
No na pewno będę po jakichś studiach, mam nadzieję, jakichś, po których znajdę dobrą pracę. Nie wiem, nie jestem w stanie tego przewidzieć do końca. Tak, będę miała dzieci może już. <laughs>
Więc ja za dziesięć lat będę światowej sławy stomatologiem i mam nadzieję, że e, będę miała kontakt z ludźmi z mojej klasy.